To jest jeden z najbardziej popularnych produktów zdrowotnych na rynku. MonaVie jest sokiem owocowym, który ma rzekomo zmniejszać ból, zwiększać ilość energii i ogólnie polepszać stan zdrowia. Mimo swojej czterdziestopęciodolarowej ceny sprzedaje się jak świeże bułeczki.
Despite its forty-five dollar a bottle price tag, it's selling like crazy. N B C two's Jessica Stillwell finds out what the hype is all about.
Reporter N B C dwa Jess Castillo opowie nam, o co tyle krzyku.
I'd like to look younger.
Chciałabym wyglądać młodo, chciałabym dłużej żyć, chcę być tak zdrowa, jak to tylko możliwe.
I'd like to live longer. Uh, I want to be as healthy as I can.
Dla Donna i Clive Huffman to oznacza regularne ćwiczenia, ale do tego robią coś jeszcze.
For Donna and Clyde Huffman, that means regular workouts. But it also includes something else.
Kiedy masz sześćdziesiąt dziewięć lat i masz na karku siedemdziesiątkę, towarzyszą ci różnego rodzaju bóle, które przychodzą z wiekiem.
When you're sixty-nine years old and gonna be seventy in a few months, you have aches and pains that just come with the age.
Ja nie mam żadnych z tych bólów i mam tyle energii, że przechodzi to wszelkie...
So I, I don't have any of those aches and pains, and I have energy that abounds.
MonaVie jest mieszanką dziewiętnastu soków owocowych, ale jego koronnym składnikiem jest jagoda acai, zerwana w lasach tropikalnych Brazylii.
MonaVie is made up of nineteen fruit juices. But its star ingredient is the acai berry, plucked straight from the rainforest of Brazil.
Jest to najlepsza rzecz, jaką świat może zaoferować w postaci owocu.
It's the best that the world has to offer in fruit.
There's not a black diamond out there that's ever quit.
A to oznacza duże pieniądze.
And that means big bucks.
Jedna butelka może kosztować nawet do czterdziestu pięciu dolarów, ale to wcale nie spowalnia sprzedaży.
One bottle can cost as much as forty-five dollars. But that's not slowing sales.
Produkt jest sprzedawany przez niezależnych dystrybutorów.
It's being taken to market through independent distributors.
Shelly jest jednym z najlepszych dystrybutorów w firmie MonaVie.
Shelley is a top distributor for MonaVie.
Zaczęła jako mama zajmująca się wychowywaniem czwórki dzieci,
She went from being a stay-at-home mom of four
I learned a little bit about fruit.
to making hundreds of thousands of dollars in less than two years.
by teraz zarabiać setki tysięcy dolarów po okresie krótszym niż dwa lata. Jeśli możesz robić coś, co wierzysz, co cię pasjonuje i powoduje, że jesteś podekscytowany, kiedy dzielisz się tym z innymi i kiedy płacą ci zawrotne sumy pieniędzy za robienie tego, to jest po prostu idealny model biznesowy.
If you can do something that you can believe in, you can be passionate about, get excited about, and just go out and share it with everybody and get paid amazing amounts of money to do it, you know, it's like the perfect business model.
Patients have more energy, they're sleeping better.
Pacjenci mają więcej energii, lepiej sypiają.
Doctor Fred Leibowitz has a pain management practice in Fort Myers.
Doktor Fred Lebow ma klinikę zajmującą się eliminacją bólu w Fort Myers.
For him, it's about making his patients feel better with fewer drugs.
Dla niego to jest możliwość, by jego pacjenci lepiej się czuli z mniejszą dawką leków.
It doesn't make any claims against uh, uh, treating certain types of diseases.
Nie mówimy tu o leczeniu jakichkolwiek chorób.
It's basically good nutrition that uh, most people should be taking on a daily basis.
To jest po prostu dobra odżywka, którą większość ludzi powinna brać na co dzień. Ale ludzie, którzy sprzedają MonaVie, tak jak Shelly, są przekonani, że ten produkt jest najlepszym, jaki można kupić i jedną z największych korzyści jest to, że możesz się tym dzielić z innymi.
But people who sell MonaVie, like Shelley, are convinced this product is the best you can buy, and one of the biggest benefits is sharing it with others. Jessica Stowell, N B C two.
Czy szklanka pełna soku może pozbawić cię różnego rodzaju bólów?
Shot glass full of juice take away your aches and pains?
Dzisiaj zobaczymy kobiety, które zarzekają się, że tak jest.
Tonight we meet some women who swear by it. It's a big promise from a little berry inside a drink called MonaVie.
To jest duża obietnica oparta na małej jagodzie, która znajduje się w napoju o nazwie MonaVie.
It looks like wine and tastes like dessert, but this drink comes with some big claims.
To wygląda jak wino i smakuje jak deser. Ale temu drinkowi towarzyszą duże obietnice.
I felt more energy, I was sleeping really well, and just an overall great feeling.
Odczuwałam przypływ energii, dużo lepiej mi się spało i ogólnie lepiej się czułam.
It's called MonaVie, and it's made with a berry you may not have heard of.
Nazywa się to MonaVie i jest zrobione z jagody, o której mogliście nie słyszeć.
The acai berry that comes from the Amazon region is the crown jewel.
Jagoda o nazwie acai, która pochodzi z okolic dżungli amazońskiej, jest koronnym klejnotem.
The acai berry's benefits are what motivated these Loveland women to sell MonaVie.
Zdrowotne właściwości jagody acai są tym, co zmotywowało te kobiety do sprzedawania MonaVie.
Pielęgniarka, były przedstawiciel handlowy branży farmaceutycznej i jedna z biznesowym doświadczeniem.
A nurse, a former pharmaceutical rep, and one with a background in business. They all say they're hooked.
Wszystkie mówią, że są do tego przekonane.
I had been taking Aleve and things like that.
Brałam Aleve i inne takie rzeczy i nic nie pomagało, a MonaVie po bardzo krótkim czasie poczułam jego działanie.
Nothing worked, but the MonaVie, within a short period of time, I could feel it.
Kathy Haberer mówi, że MonaVie pomogło jej na bóle artretyczne i dodało jej energii.
Kathy Haberer says MonaVie helped her arthritis pain and boosted her energy.
Następnie wzięła to do Centrum Dermatologicznego w Montgomery.
Then she took it to the Dermatology Laser and Vein Center in Montgomery.
Kiedy Kathy przedstawiła mi MonaVie, pomyślałam, że to może być dobry dodatek ze względu na aspekt naszej praktyki związany z walką z procesami starzenia.
When Kathy introduced the MonaVie to me, I thought it would be a good fit into the anti-aging aspect of our practice.
Doktor Shalini Gupta była podekscytowana odżywczą wartością tego napoju i wysokimi poziomami antyoksydantów.
Doctor Shalini Gupta was excited by the drink's nutritional value and high antioxidant levels.
Miałam kilku pacjentów, którzy powiedzieli mi, że zmniejszyła się liczba symptomów menopauzy, że mają więcej energii i że mniej bolą ich stawy.
I have had several patients tell me that their menopause symptoms have reduced, that they feel more energy, that their joint aches are lower.
So what is it about this berry?
Co więc jest takiego w tej jagodzie?
Some studies show that when it comes to antioxidant levels, the acai berry blows the blueberry out of the water.
Niektóre badania wskazują, że jeśli chodzi o poziom antyoksydantów, jagoda acai zostawia czarną jagodę daleko w tyle.
The company makes no direct claims to making any cures, but Kathy says the power is in the fruit.
Firma bezpośrednio nie twierdzi, by ich produkt cokolwiek leczył. Ale Kathy mówi, że moc tkwi w owocach. Jeśli dodamy owoce do naszej diety, wiele badań wskazuje na to, że mogą one zapobiec wielu chorobom.
If we add fruits to our diet, that has been shown through many, many studies that it will prevent disease.
These women say they've seen evidence the fruit in MonaVie can help with arthritis.
Owe kobiety twierdzą, że widziały dowody na to, że owoce w MonaVie pomogły w walce z artretyzmem. Mówią też, że może obniżyć poziom insuliny, ciśnienie krwi i poziom cholesterolu, a nawet może pomóc przy niektórych symptomach A D H D.
They also say it can help lower insulin levels, blood pressure, and cholesterol, and even help some A D H D symptoms.
I wszystkie trzy kobiety są przekonane, że to owoce w MonaVie odegrały kluczową rolę.
But these three women are convinced the fruit in MonaVie has made a difference.
For all of us, that that was the only change we made, was to begin drinking MonaVie.
Dla wszystkich z nas jedyna zmiana, jakiej dokonałyśmy, to było rozpoczęcie picia MonaVie.